Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michale Archaniele, który w brzasku swego istnienia wybrałeś Boga i całkowicie oddałeś się spełnieniu Jego świętej woli. Wstaw się za mną do Stwórcy, abym dzisiaj za Twoim przykładem na początku nowego dnia, otwierając się na działanie Ducha Świętego, w każdej chwili dawał się Bogu, wypełniając z miłością Jego świętą wolę. Niech razem z Tobą wołam bez ustanku, któż jak Bóg, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Aby ten dzień był dla nas pełny miłości, daleki od smutku, spokojny, ciepły i nastrojowy, niepowtarzalny oraz wyjątkowy. Dobry Boże, zawierzam Tobie cały dzisiejszy dzień i wszystko, co mnie dziś spotka. Sukcesy pragnę z radością przyjąć, a porażki i trudności cierpliwie znieść. Wszystko dla Twojej chwały. Pomóż mi, dobry Ojcze, w dniu dzisiejszym jak najwięcej dobra uczynić i do Ciebie się jeszcze bardziej zbliżyć. Amen. Świat jest pełen piękna, kiedy w Twoim sercu jest mnóstwo miłości. Zatem rozpoczynaj i kończ dzień z uśmiechem i miłością w sercu. Wspaniałego, magicznego dnia, który radość i szczęście Tobie da. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Boże, błogosław ten dom i od złego osłaniaj, aby do niego żadne nieszczęście się nie zbliżyło. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.